Dzień dobry Państwu, nazywam się Jan Krajczok. Bardzo dziękuję serdecznie za zaproszenie. Cieszę się, że mogę podzielić się swoją skromną wiedzą dotyczącą historii Pogrzebienia. Ta historia jest wyjątkowo bogata, no bo ona sięga średniowiecza i właściwie się nie kończy, bo trwa cały czas. Historia Pogrzebienia jest związana z raciborskim rodem Piastów, jest związana z rodem Domsów, jest związana również z rodem Beldonów i wielu, wielu innych. Najczęściej chyba Pogrzebień jest kojarzony z poetą Eichendorffem, dlatego że jego narzeczona tam w Pogrzebieniu mieszkała, tam zawarł z nią głębszą znajomość, tam się poczęło ich pierwsze dziecko. W największym uproszczeniu historia Pogrzebienia sięga średniowiecza, być może jeszcze wcześniej, biorąc pod uwagę nazwę, która być może świadczy o tym, że tam były urządzane pochówki we wczesnym średniowieczu, w czasach, kiedy Gołęszyczanie mieli swój gród w Lubomie, ale to są tylko spekulacje, których nie uda się tutaj uciąć bez żadnych poważnych prac archeologicznych. Jeżeli chodzi o tę średniowieczną faktografię dotyczącą Pogrzebienia, no to sprawa wygląda tak, że w drugiej połowie XIII wieku się pojawiła pierwsza wzmianka i to oznacza, że Pogrzebień był własnością księcia raciborskiego Władysława Opolskiego, bardzo znaczącej postaci, która zmodernizowała księstwo raciborskie i właściwie nadała kształt temu, co nazywamy dzisiaj jeszcze ciągle Rybnickim Okręgiem Węglowym plus cała Raciborszczyzna. Książę Władysław Opolski odbudował księstwo raciborskie po takim bardzo brutalnym najeździe tatarskim w 1240 roku. Istnieją dokumenty, które potwierdzają to, że Pogrzebień był własnością księżnej Eufemii, jego wnuczki. Księżna Eufemia nazywana jest świątobliwą, jak już powiedziałem, ona była przedstawicielską raciborskiego rodu Piastów. Była nieodrodnym potomkiem swoich piastowskich przodków. Późniejsza przeorysza Dominikanek przyszła na świat w roku 1299, zapewne w murach raciborskiego zamku na Ostrogu. Była ona córką księcia Przemysława i Anny, księżniczki czerskiej, dziedzicząc w ten sposób krew Piastów śląskich i mazowieckich. Jej ojciec był kuzynem Władysława Łokietka. Ona sama więc była w drugiej linii kuzynką Kazimierza Wielkiego. Na chrzcie nadano jej imię, najprawdopodobniej na cześć babci, Eufemii Odonicówny, żony księcia Władysława Opolskiego, o którym już wspomniałem. Raciborscy dziadkowie przyszłej przeoryszy sprowadzili pół wieku wcześniej do Raciborza Dominikanów, których stojący po dziś dzień na rynku kościół pod wezwaniem świętego Jakuba stał się centrum duchowo-cywilizacyjnym księstwa, jak również stał się nekropolią górnośląskich Piastów. Zakony były traktowane przez Władysława Opolskiego jako impuls rozwoju duchowego i cywilizacyjnego księstwa raciborskiego. Kontynuatorem tej myśli był jego syn, książę Przemysław, który był ojcem Eufemii, który to 9 kwietnia 1306 roku podpisał akt fundacyjny klasztoru Dominikanek w Raciborzu.
Religijność raciborskich Piastów zaowocowała kolejną budową nowej świątyni i konwentu, a to pociągało za sobą rozwój intelektualny i materialny księstwa. Tu chodzi o ten drugi kościół dominikański, w którym w tej chwili jest muzeum. Zapewne nie bez znaczenia dla raciborskich Piastów był fakt, że założycielem wspólnot dominikańskich na terenie całej Polski i nie tylko był ich pobratymiec z Górnego Śląska, święty Jacek Odrowąż. W czasie rozpoczęcia budowy kościoła klasztornego Eufemia była zaledwie kilkuletnim dzieckiem. Nieco później oddano ją pod opiekę raciborskich dominikanów w konwencie świętego Jakuba, gdzie pod okiem jednego z najświetlejszych umysłów Europy, Peregryna, pobierała nauki. Peregryn, zakonnik ten, jest między innymi autorem łacińskiego pierwowzoru kazań gnieźnieńskich. Jego dorobek piśmienniczy był znany w całej Europie. Duchowny dwukrotnie był prowincjałem dominikanów w Polsce, a papież powierzył mu urząd pierwszego inkwizytora na ziemiach polskich. Mimo ruchliwego życia zakonnik był do końca związany z Raciborzem. Historycy uważają, że Eufemia była jego duchową córką, której towarzyszył podczas wstępowania do zakonu dominikanek, a miało to miejsce 9 kwietnia 1313 roku. Raciborska księżniczka zdecydowała się na życie zakonne, rezygnując dobrowolnie z małżeństwa. Celem jej życia stało się stworzenie żeńskiego klasztoru dominikanek w Raciborzu. Wnuczka Władysława Opolskiego zrealizowała cel swój i swoich przodków. Uroczysty akt konsekracji kościoła pod wezwaniem Świętego Ducha, serca klasztoru dominikanek w Raciborzu, nastąpił 29 września 1334 roku i dokonał jej kolejny z wielkich Górnoślązaków, biskup Nanker herbu Oksza. Duchowny ten pochodził z Kamienia, obecnej dzielnicy Piekar Śląskich, i zapisał się w annałach jako zwolennik polityki Władysława Łokietka i inicjator budowy gotyckiej części katedry wawelskiej. Bardzo prawdopodobne, że podczas konsekracji świątyni dominikanek był obecny również dawny nauczyciel Eufemii, Peregryn. W tym samym roku, kiedy Racibórz stał się bogatszy o nową świątynię i konwent, Eufemia powołała do życia Bractwo Literackie, co było kolejnym elementem rozwoju duchowego w księstwie raciborskim. Bractwo owo było grupą pobożnościową, która funkcjonowała do czasów sekularyzacji w czasach pruskich i którą usiłowano wskrzesić jeszcze na przełomie XIX i XX wieku. Księżna Eufemia z rodu Piastów, przeorysza Zgromadzenia Dominikanek, zmarła w opinii świętości 17 stycznia 1359 roku. Na miesiąc przed śmiercią zakonnica nakazała spisanie testamentu w obecności znaczących świadków. Stało się to w sobotę 8 grudnia 1358 roku. Dzięki zachowanemu łacińskiemu dokumentowi, mimo upływu przeszło 600 lat, możemy usłyszeć słowa księżnej, a dla mieszkańców Pogrzebienia istotne jest to, że w tym dokumencie pojawia się nazwa Pogrzebień. Księżna Eufemia nakazała spisanie testamentu, którego fragment brzmi tak.
My, Eufemia, ongiś córka prześwietnego księcia i pana Przemysława, władcy Raciborza, przeorysza klasztoru, czyli konwentu panien i sióstr w Raciborzu, wyznajemy i potwierdzamy wszystkim obecnym, że po dojrzałym rozważeniu, pozostając w pełni władz umysłowych, co do dóbr udzielonych nam przez Boga, a przez naszych przodków słusznie i rozumnie pomnożonych. Taki czynimy zapis testamentowy. Po pierwsze i przede wszystkim na rzecz szlachetnych córek, niegdyś siostry naszej, znamienitej pani Anny, małżonki najjaśniejszego księcia i pana Mikołaja, władcy Opawy i Raciborza, z niego samego zrodzony panny Elżbiety i panny Agnieszki, przebywających z nami w tym samym klasztorze, przekazujemy, dajemy, zarządzamy, przyznajemy nieodwołalnie cztery wsie leżące w ziemi raciborskiej, po drugiej stronie rzeki zwanej powszechnie Odrą, a wsie te to Liski, Pogrebinę, Luboma, Marcowicze, z folwarkami, z młynami, stawami, z prawem odławiania ryb, łąkami i lasami, gajami, zagajnikami i ze wszystkimi przynależnościami i ciężarami.
Klasztor Dominikanek Raciborskich mógł się rozwijać i funkcjonować głównie dzięki wsiom, które posiadał. Majątek ten był formalną własnością księżnej, która odziedziczyła go po swoich rodzicach. Testament określa, że część dóbr, którymi dysponuje, staje się własnością jej siostrzenic Elżbiety i Agnieszki, córek Mikołaja Opawskiego, który przejął księstwo raciborskie po bezpotomnej śmierci Leszka, tego szwagra, a brata Eufemii. Elżbieta i Agnieszka, będąc zakonnicami, były jednocześnie właścicielkami Lysek, Pogrzebienia, Lubomi oraz Markowic. Eufemia, określając kwestię dziedziczenia dotyczące innej jej krewnej, wnuczki księcia Mikołaja Opawskiego Anny, stwierdza, że po śmierci siostrzenic ich majątek winien stać się własnością konwentu dominikańskiego. Konstrukcja testamentu sporo mówi o życiowym doświadczeniu i świadomości politycznej Eufemii. Księstwo raciborskie wskutek bezpotomnej śmierci jej brata Leszka przeszło w ręce bocznej linii Przemyślidów poprzez małżeństwo Anny, jej siostry, z księciem opawskim Mikołajem. Siostrzeńcem przeoryszy i jednocześnie dziedzicem księstwa raciborskiego stał się książę Jan Raciborski. Zakonnica zapewne obawiała się, że jej dobra przekazane klasztorowi mogą zostać przejęte przez Przemyślidów. Zdecydowała się więc zabezpieczyć przyszłość konwentu siłą prawa dziedziczenia cywilnego, wykorzystując nieco rodzinne sentymenty księcia Mikołaja i jego syna Jana. Testament jest wolą ostatniego przedstawiciela raciborskich Piastów, którzy zabezpieczają swoje dokonania przed uzurpacją Przemyślidów. By wzmocnić swoją ostatnią wolę, księżna Eufemia ogłosiła testament w obecności znaczących osób, w tym prowincjała dominikanów w Polsce. Eufemia nakazała taki zapis.
Aby zaś wszystko powyżej przytoczone i wyrażone nabrało mocy na przyszłość, kazaliśmy ten dokument spisać i opatrzyć naszymi pieczęciami za wiedzą z polecenia w obecności i z przyzwolenia wymienionych dostojnych książąt i władców. Rozkazaliśmy i postaraliśmy się zabezpieczeniem wzmocnić to. Dano we wspomnianym w klasztorze znajdującym się w mieście Raciborzu roku pańskiego 1358, w sobotę po świętym Mikołaju biskupie i wyznawcy, w obecności często wymienianych książąt i panów. Pana Mikołaja i jego syna Jana, księcia wcześniej wymienionego Henryka zwanego Hoberg, rycerza zakonnych mężów, brata Piotra, prowincjonała prowincji polskiej brata Jana, spowiednika z sióstr i panien zakonu kaznodziejskiego świętego Dominika, Piotra, niegdyś Gotfrydowego rektora kościoła świętego Mikołaja przed bramami Raciborza, publicznego notariusza, który także spisał treść naszego wyżej wymienionego legatu, darowizny i rezygnacji, prośby i dobrej woli oraz sporządził instrument muzyczny, a także obecności wielu innych świadków i przez ręce Franciszka plebana w Greczu, koło Opawy diecezji ołomunieckiej, protorotariusza, wspomnianego znakomitego pana Mikołaja, księcia opawskiego i raciborskiego, mojego ukochanego siostrzeńca, na świadectwo wszystkich spraw wyżej.
Świątobliwą Eufemię pochowano w krypcie nieistniejącej już kaplicy świętego Dominika. Z czasem obok niej spoczęły jeszcze trzy inne osoby. Co do dwóch nie ma wątpliwości. Były to wspomniane w testamencie siostrzenice przeoryszy, a właścicielki pogrzebienia. Chodzi o Elżbietę z rodu Przemyślidów. Pochowano ją w roku 1396 oraz o Agnieszkę, która zmarła po roku 1404. W kaplicy istniał fresk przedstawiający przeoryszę z siostrzenicami. Na samym zaś grobie Eufemii znajdowała się płyta nagrobna z jej wizerunkiem. Budowla, w której pochowano zakonnicę, przylegała do północnej ściany kościoła pod wezwaniem Świętego Ducha. Od momentu pochówku przeoryszy rozpoczął się w Raciborzu jej kult. Uważano, że ostrzega ona mieszkańców miasta przed niebezpieczeństwami, stukając kamieniem z wnętrza grobowca. W związku z kultem dominikanki w roku 1623 przeorysza Helena Otieslaw z Kopienicy zleciła namalowanie obrazu Eufemii. Jego wzorem był średniowieczny wizerunek Piastówny na płycie nagrobnej. Wszystkie dotychczasowe kopie obrazu Eufemii są wzorowane na tym właśnie z roku 1623.
Oryginał niestety uległ zniszczeniu w czasie II wojny i zachowała się jedynie jego fotografia. Szczęśliwie jednak raciborska przeorysza zleciła wykonanie kopii pierwszego obrazu i przekazała ją do nowo otwartego konwentu dominikanek na Gródku w Krakowie. Obraz ten zachował się po dziś dzień i jest źródłem kolejnej kopii znajdującej się w kaplicy polskiej kościoła farnego w Raciborzu. Powstała ona w 1952 roku i jest dziełem Czesława Skawińskiego. Warto zaznaczyć, że krakowska kopia obrazu Owki różniła się od pierwotnego obrazu, wzorowanego na podobiźnie z nagrobka tym, że pokazywała zakonnicę tylko częściowo, od pasa w górę. Autor współcześnie istniejącej kopii odtworzył również napis łacińskiej inskrypcji, znajdującej się niegdyś na obrazie, eliminując jedynie informację o miejscu pochówku. Pierwotnie inskrypcja mówiła, że
Roku pańskiego 1359 dnia 17 stycznia, w którym obchodzona bywa uroczystość świętego Antoniego Opata, zmarła jaśnie oświecona księżniczka Eufemia, córka jaśnie oświęconego księcia Przemysława, fundatorka i przeorysza tutejszego konwentu Świętego Ducha. Tutaj pogrzebana odpoczywa w Panu.
w roku 1658 w związku ze zbliżającą się 300. rocznicą śmierci przeoryszy otwarto jej trumnę i znajdujące się tam szczątki umieszczono w ołowianej trumience na wierzchu, której pojawił się stosowny opis w języku polskim, po czym szczątki umieszczono ponownie w podziemiach. Inskrypcja trumienna dochowała się do naszych czasów, a jej losy są historią splątania górnośląskiego pogranicza kulturowego w pigułce, w którym to splątaniu przenikają się zniszczenie z ocaleniem, a gorycz z radością. Władze pruskie doprowadziły w 1810 roku do sekularyzacji konwentu dominikańskiego, co sprawiło, że z czasem doszło do zniszczenia kaplicy świętego Dominika. Zanim to jednak nastąpiło, komisyjnie otwarto podziemia i protokołowano ich opis, co dotyczyło również napisu na trumnie. Protokoły nie zachowały się do naszych czasów, ale szczęśliwie. Podczas ich tworzenia był obecny w krypcie Johannes Ondra, nauczyciel z Baborowa, który zapisał w swoich notatkach niemieckie tłumaczenie polskiego tekstu. Zapis nauczyciela pochodzi z 1 marca 1811 roku i jego tłumaczenie pozwala w dużym stopniu zobaczyć oryginalną inskrypcję z roku 1658. Mniej więcej powinna brzmieć tak.
W roku pańskim 1658 roku, 11 marca, z okazji przebudowy sklepienia grobowego pod tą kaplicą otwarte znajdujące się tam groby, w których było cztery. Mianowicie pierwszy był przy drzwiach, pozostałe w środku krypty. W środkowym grobie była błogosławiona Eufemia, zgodnie z tradycją przekazywaną od czasów pierwszych zakonnic, czczona jako fundatorka, o czym świadczy jej portret na trumnie.
Aby powiększyć pomieszczenie krypty, kości znalezione w grobie przy drzwiach zostały pochowane w bocznym grobie przy kościele. W tej trumnie złożono kości błogosławionej Eufemii, te znalezione zaś w grobie bocznym, w zakrystii, zostały pochowane tuż obok trumny, zaraz po tej samej stronie. Szczegóły dotyczące tego pochówku można znaleźć w księgach klasztornych.
Już wiadomo, że nie można. Opis nie jest w całości jasny, ale poza wątpliwością jest to, że szczątki świątobliwej Eufemii złożono w ołowianej trumnie, zaś jej siostrzenicę pochowano być może w podziemiach zakrystii. Konwent przekazano protestantom, co musiało wzburzyć katolików, którzy, zorganizowani przez księdza Jana Nepomucena Zelądka, uroczyście przenieśli szczątki świątobliwej Eufemii do kaplicy polskiej kościoła farnego w Raciborzu. Umieszczono je w bocznym ołtarzu, najprawdopodobniej pod wystawioną na widok publiczny trumną z rzeźbą zakonnicy. Szczątki świątobliwej Eufemii znajdowały się tam aż do roku 1945, kiedy to niestety wskutek działań wojennych kościół uległ spaleniu. Obecny obraz świątobliwej Eufemii znajdujący się w kaplicy polskiej kościoła jest współczesną kopią, o czym już wspomniano powyżej. Kopią obrazu znajdującego się w klasztorze Dominikanek w Krakowie. Mimo zmian dynastii, granic państwowych i zaraz, wojen i pożóg, pamięć o świątobliwej Eufemii jest dobrze zachowywana i być może o zakonnicy będzie głośniej niż kiedykolwiek, ponieważ 16 stycznia 2022 roku w kościele Najświętszej Marii Panny w Raciborzu biskup Andrzej Czaja otworzył jej proces beatyfikacyjny. Warto, aby mieszkańcy Pogrzebienia pamiętali, że ta wyjątkowa osoba była właścicielem Pogrzebienia i kilku innych przylegających wiosek. Mieszkańcy Pogrzebienia prawie na pewno, prawie wszyscy słyszeli o Luizie von Larisch, ukochanej górnośląskiego poety Józefa von Eichendorffa. Każdy, kto słyszał o Józefie albo Józefie von Eichendorff, wie, że odbywał on piesze i konne wędrówki z Łubowic do niedalekiego Pogrzebienia, by spotkać się ze swoją późniejszą małżonką Luizę von Larisch. Zanim przyszła żona poety znalazła się jednak w Pogrzebieniu, przebywała w miejscu swoich narodzin, czyli w Niewiadomiu, o czym mało kto wie. Metryka żony poety określa, że urodziła się ona 18 czerwca 1792 roku, co oznacza, że ochrzczono ją w Rybniku, w istniejącym jeszcze wtedy parafialnym gotyckim kościele na Górce, czyli na obecnej ulicy Gliwickiej. Większość świątyni rozebrano na przełomie XVIII i XIX wieku, wykorzystując cegłę do budowy istniejącego po dziś dzień kościoła Matki Boskiej Bolesnej w Rybniku. Szczęśliwie pozostawiono wtedy prezbiterium gotyckiej świątyni z przeznaczeniem na kryptę rodu węgierskich. Do dnia dzisiejszego ocalały fragment gotyckiej budowli służy jako kościółek akademicki. Tam to właśnie ochrzczono Luisę von Larisch. Biograf pisze, że
Chrzest miał miejsce 2 dni po jej narodzinach. Wśród rodziców chrzestnych byli baron Antoni Kalkroyd z Pogrzebienia i pani hrabina Anna Węgierski. Podczas nabożeństwa byli obecni rodzice.
Wśród rodziców chrzestnych byli baron Antoni Kajkrot z Pogrzebienia i pani hrabina Anna Węgierski. Podczas nabożeństwa byli obecni rodzice Luizy, młodziutka matka pochodząca z Górnego Jastrzębia, Helena Centner von Cententral oraz nieco starszy od niej ojciec, pochodzący z Niewiadomia Johann Nepomuk von Larisch.
Był on absolwentem szkoły cysterskiej w Rudach, później był komisarzem wojskowym i radnym starostwa raciborskiego. Małżonkowie byli dopiero 3 lata po ślubie, który zawarli wtedy, kiedy lud Paryża zdobywał Bastylię, czyli w lipcu 1789 roku. Ślub miał miejsce w Wodzisławiu. W czasie uroczystości chrzcielnej małej Luizy, być może niedaleko rodziców, stała guwernantka opiekująca się starszą, dwuletnią siostrą Luizę, Johannę. Bardzo możliwe, że na chrzcie w rybnickim kościele byli również dziadkowie ze strony matki, Gottlieb von Zentner i jego żona Karolina Mleczko, którzy mogli dojechać z Jastrzębia. Ze strony ojca zaś obecni być mogli Johann Józef von Larisch i Maria Wiktoria Kalkroj, którzy mieszkali u swego syna w Niewiadomiu. Po chrzcie rodzina zapewne udała się do posiadłości w Niewiadomiu. Był wtedy czerwiec i goście mogli po posiłku spacerować po podworskim parku. Kiedy spojrzeli na południową stronę miejscowości, mogli widzieć już krzątaninę przy budowie szybu w kopalni Hoym, która urodziła się w tym samym roku co mała Luize. Ojcem chrzestnym nowej kopalni był Fryderyk von Reden, dyrektor Urzędu Górniczego, który zlecił przysięgłemu górniczemu Salomonowi Izakowi poszukiwanie pokładów węgla. Tarnogórski odkrywca wstrząsnął całą okolicą wokół dworu Lariszów w Niewiadomiu, bo kilka lat wcześniej odkrył on węgiel nie tylko w Niewiadomiu, ale również w Czernicy, Pszowie i Rydułtowach. Goście małej Luizy von Larisch wiedzieli, że na ich oczach rodzi się przemysł, a wraz z nim cała nowa epoka, która będzie dość mocno przerażać jej przyszłego męża, dziecka lasów, pól i rzek Górnego Śląska, czyli Józefa von Eichendorffa. Tylko dzięki starym mapom i dociekliwości pana Andrzeja Adamczyka z Buzowic, człowieka, który zbadał dzieje dawnej kopalni Szczęście Beaty, wiadomo, gdzie znajdował się budynek, w którym na świat przyszła Luize von Larisch i w którym świętowano jej chrzest. Jedynym śladem po dworze Lariszów w tej chwili jest sporej wielkości dół, który powstał wskutek eksploatacji węgla na tym terenie jeszcze w XIX wieku. Teren wokół dawnej posiadłości porasta w tej chwili gęsty las, w którym znajduje się kilka budynków po dawnej kopalni Szczęście Beaty. Są one łatwo zauważalne od ulicy Raciborskiej. Za jednym z budynków w głębi lasu jest wspomniany dół świadczący o miejscu narodzin żony Eichendorffa. Kopalnia zaczęła funkcjonować dopiero w drugiej połowie XIX wieku, tak więc albo rodzina Lariszów, albo i spadkobiercy sprzedali majątek właścicielom nowej kopalni, zakładając najprawdopodobniej, że otrzymane pieniądze są więcej warte niż nieruchomość. Romantyczny obiekt westchnień łubowickiego poety jest związany z pokopalnianym terenem Rybnika, a precyzując ze szkodami górniczymi. Zestawienie romantycznej miłości i szkód górniczych nie pasuje do stereotypowych obrazów romantyzmu, ale jesteśmy na Górnym Śląsku i tutaj wszystko jest o wiele bardziej skomplikowane i bogatsze niż stereotypy.
Józef von Eichendorff odbywał piesze i konne wycieczki z Łubowic do Pogrzebienia, nie z powodu szkód górniczych w Niewiadomiu, bo te pojawiły się dopiero po śmierci poety, ale ze względu na decyzję brata babci Luise, Antona von Kalkreuth. Mała Luise przeniosła się wraz z rodzicami do Pogrzebienia w 1795, a być może w 1800 roku, wskutek bezpotomnej śmierci wspomnianego wujka, Antoniego, który postanowił przekazać część majątku swojemu siostrzeńcowi. Okoliczna szlachta spotykała się na częstych balach i podczas uroczystości rodzinnych, bo była ze sobą spowinowacona i spokrewniona na wiele sposobów. Podczas jednego z takich spotkań przyszły łubowicki poeta musiał zostać przedstawiony kilkunastoletniej Luize. Nie przypadła mu ona wtedy do gustu, bo była zbyt młoda, a on kochliwy i wodził wtedy tęsknym wzrokiem za starszymi od siebie szlachciankami. Niemniej jednak komuś w rodzinie zależało na zaręczynach i na pewno nie byli to rodzice panny młodej, przyszłej panny młodej, traktujący Lariszów jako ludzi z nieco niższej warstwy. Eichendorffowie byli bowiem baronami, których historia rodowa sięgała średniowiecza. Ich opór przed ożenkiem syna ze względu na pochodzenie Luize był głęboko nieuzasadniony, ponieważ w jej żyłach również płynęła krew baronów, ale rodzice poety nie mogli tego jeszcze wiedzieć. Dwór w Pogrzebieniu stał się świadkiem amorów łubowickiego poety, czego ślady znajdują się w jego pamiętnikach i wierszach.
10 lipca 1810 rok. Wczesnym rankiem po dziurawej drodze znowu piechotą do Pogrzebienia przez Racibórz. Luizę spotkałem pod drzwiami, rozmawiając ze starą panią Gustman. Po południu siedziałem z Louise na ławce koło płotu. Louise była niezwykle odważna i nadzwyczajnie miła. Przeleźliśmy przez płot, no nie podglądać w to samo legowisko. To szafer przyszła po nią. Luiza wraca w zbożu, potem w domu, gdzie ubijany przez masło i tak dalej. Przesiadywanie z niespokojną Louise. Liczne zejścia do piwnicy. Moje kazanie dla niej na temat delikatności, pokory i kobiecości i tak dalej zostały dobrze zrozumiane. Następnie w ogrodowej altanie posiłek ze wszystkimi obecnymi, składający się z kwaśnego mleka i pieczeni i tak dalej. Zostawiłem w salonie żakiet. Louise próbuje nabić dla mnie fajkę, stosując się do wygłoszonego przed chwilą kazania.
Luize ma wtedy lat 18, Józef 22. Zapis świadczy o dość dużej zażyłości między nimi, skoro mieli w zbożu wspólne legowisko i nader często schodzili razem do piwnicy. Pani Gustnar i Szafer wyglądają na doświadczone życiem opiekunki i jak widać robiły co w ich mocy, aby sąsiedzkie kontakty młodych nie przekraczały granic, poza którymi rządzą jedynie żywioły.
Być może pani Gusnar i pani Szafer zmarły przed grudniem 1814 roku, a być może żyły, lecz były na tyle zmęczone i uległy pokusie drzemki, że nie zauważyły, że wskutek ich nieodgadnionej nieobecności poeta znalazł dobry powód, aby napisać nowy wiersz do Luizy. Zmęczona słodkimi igraszkami śpi, ma ukochana i oddycha lekko. Słuchając ciszy, czuwam przy dziecinie, loki jej odgarniając z czoła i policzka. Nieoceniona i przywoływana publikacja pani Margaret Korzeniewicz określa jednoznacznie nagły przypływ czułości poety. Trochę w ukryciu, bo we Wrocławiu w kościele świętego Wincentego 7 lipca 1815 roku z dala od rodzinnego środowiska Luizy i Józefa dochodzi do ślubu. Rodzina poety była co najmniej wstrząśnięta, ale zgodziła się na ożenek, ponieważ 30 sierpnia 1815 roku, czyli w miesiąc po ślubie, przyszedł na świat ich syn Herman, co wyjaśnia opisane przez poetę grudniowe zmęczenie słodkimi igraszkami, jakiego doświadczyła Luize. Syn poety, wstydząc się zapewne tego, że był poczęty przed zawarciem małżeństwa, do końca życia manipulował danymi dotyczącymi ślubu swoich rodziców. Skutki jego działań są widoczne po dziś dzień. Przykładowo na polskich stronach Wikipedii, gdzie określono datę ślubu poety na rok 14. Niemieckie strony określają również rok 14, 1814, jako czas zawarcia związku, ale widnieje tam informacja, że miało to miejsce w lipcu, a nie w kwietniu. Nawet gdyby tak było, to i tak Herman był dzieckiem poczętym przed ślubem. Dramatyczne początki związków małżeńskich nie są niczym niezwykłym i często nie mają dobrego końca. Nie tak jednak było w wypadku Luizy i Józefa. Byli oni dobrym małżeństwem. Poeta pisał o swojej żonie w roku 1814 do Luizy. Lecz kiedy pisząc dam odbiec spojrzeniu, ty siedzisz tak urocza, w niemej trosce przede mną z dzieckiem na ramieniu, z ufnością i spokojem w modrych oczach, że wszystko rzucam w ciebie zapatrzony, ach, miły Bogu, to wart takiej żony. Małżonkowie leżą obok siebie od blisko 2 stuleci na niskim cmentarzu, a ich odległe potomstwo żyje współcześnie i być może w równie podobnych i dramatycznych okolicznościach buduje nowe stadia. Warto, aby mieszkańcy Pogrzebienia pamiętali, że wielka miłość romantycznego poety Józefa von Eichendorffa i Luise von Larisch nierozerwalnie jest związana z ich miejscowością.